W 2012 roku rozpoczęliśmy przygodę z autodetailingiem. Po 13 latach wykonaliśmy rebranding marki, rozszerzyliśmy naszą ofertę o nowe usługi i to dzięki Wam, naszym stałym klientom, mogę przywitać Państwa w nowej siedzibie, prezentując ten wyjątkowy projekt. Dumni jesteśmy, że po latach użytkowania Państwa auta wyglądają dalej jak po wyjeździe z salonu. W 2019 roku zabezpieczyliśmy ten egzemplarz. W tym materiale chciałbym Państwu pokazać, jak wygląda auto po 6 latach użytkowania, które jest pod naszą stałą opieką. Auto w całości zabezpieczyliśmy prosto po wyjeździe z salonu. Czy mieliście Państwo kiedykolwiek sytuację w centrum handlowym bądź na parkingu, gdzie drugie auto delikatnie przytarło Państwa zderzak, błotnik? No właśnie, tu mieliśmy dokładnie takie rozcięcie na przednim błotniku, natomiast folia w 100% przyjęła całe uszkodzenie. Wystarczyło wymienić element folii na błotniku. Bezbarwna folia ochronna to najlepsza ochrona lakieru. Dodatkowo na folię nałożyliśmy powłokę ceramiczną Ceramic Pro PPF and Vinyl, tak aby przywrócić jej właściwości hydrofobowe i ułatwić pielęgnację codzienną tego auta. Na felgi została nałożona powłoka Ceramic Pro Wheel and Caliper, a szyby pokryliśmy powłoką Ceramic Pro Glass. Dużym wyzwaniem była prośba klienta, abyśmy zajęli się doczyszczeniem tych szyb bez demontażu. A proszę zwróćcie uwagę, że jedna szyba nachodzi na drugą, więc nie mamy tutaj dobrego dojścia, żeby wypolerować. To jest właśnie detailing, to jest proces, który zajął nam wiele godzin, ale zwróćcie uwagę, jaki mamy efekt. Pakiet Ceramic Pro Lux z naszą najbardziej zaawansowaną technologicznie powłoką, to właśnie zastosowaliśmy do zabezpieczenia tego wnętrza. Poza detailingiem w tym projekcie wykonaliśmy również car audio. Tak, dobrze słyszycie, Wellness to miejsce, w którym kompleksowo zajmiemy się Twoim autem. W tym przypadku klientowi zależało na poprawieniu seryjnego systemu nagłośnienia z zachowaniem oryginalnego wyglądu auta. W pierwszym etapie przystąpiliśmy do wygłuszenia drzwi. Następnie wymieniliśmy wszystkie głośniki, okablowanie, wzmacniacz i przystąpiliśmy do strojenia systemu audio. Efekt? Niesamowite brzmienie i ogromna poprawa względem seryjnego nagłośnienia. Dzięki współpracy z najlepszymi ekspertami w Polsce jesteśmy w stanie w pełni spersonalizować Twój projekt i spełnić Twoje motoryzacyjne marzenie. Przyjedź do Wellness, powiedz, na czym Ci zależy, a my postaramy się uszyć indywidualną ofertę dla Ciebie.